Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku z kariery Arkadiuszem Milikiem. Gramy naprawdę ciężkie spotkanie, bo z Borussią Dortmund. Augsburg cały czas niezmiennie 17 pozycja, 12 punktów. No i tutaj oczywiście nie ma już Roberta Lewandowskiego, który przeszedł chyba do Chelsea Londyn, tak mi się coś zdaje. No i tutaj Pierre-Emerick Aubameyang wystąpi na szpicy, a u nas na szpicy wystąpi oczywiście Arkadiusz Milik z numerem 9. To naprawdę numer 9 do czegoś zobowiązuje. A ten zawodnik nie na darmo dostał ten numer 9, ponieważ tutaj mamy pierwszą akcję tak naprawdę Augsburga. No i zobaczcie, co się stanie. Tak jest, Arkadiusz Milik dobrze zmierza w pole karne, no i wślizgiem strzela swoją pierwszą bramkę w barwach Augsburga. No i w Bundeslidze trafia po raz pierwszy i to już w drugiej minucie, tak więc naprawdę w jego karierze nastąpił jakiś drobny przełom, bo strzelił bardzo szybką bramkę, no i jako pierwsza bramka naprawdę z ciężkim rywalem, bo z Borussią Dortmund. W Borussii Dortmund gra dwóch Polaków, no i tutaj Arkadiusz Milik w 40 minucie miał taką dogodną sytuację, kropnął z lewej nogi, to już w sumie ja nie wiem, którą ma nogę silniejszą, no i tutaj niestety Bender chyba strzelił mi bramkę, tak jest, to chyba był Bender, na 1-1 w 72 minucie, no i tak wyglądało to spotkanie. Z mojej strony więcej razy nie zagroziłem Romanowi Weidenfellerowi. <laughs> No i to spotkanie kończy się 1-1, ocena 7,4, a więc naprawdę bardzo wysoko, jeżeli chodzi za to spotkanie. Arkadiusz Milik się naprawdę napracował w tym meczu. Potem został zmieniony, tego już wam nie pokazałem. No i gramy z FC Köln, z Norymbergą, sorry, jakoś mi się tak pomyliło, gramy z Norymbergą. No i tutaj w Norymbergii gra właśnie ten taki szybki zawodnik jak Esswein. Jednak tutaj w tym spotkaniu go chyba w ogóle nie ma. No i Bobadilla, on się zagospodarzył już tutaj na 100% w klubie Augsburga, no i nie ma zamiaru ustępować Arkadiuszowi Milikowi. No i tutaj Roman Pawliuczenko wchodzi, zmienia Bobadillę, jest nadal 0-1, 60-70 minut za nami i nadal rezultat tego spotkania się nie zmienia, no i chyba nie tak zostanie niestety. Jednak nie, Morawek strzela bramkę na 1-1, no i tutaj okienko transferowe dobiega końca, zimowe okienko transferowe, a więc jesteśmy już naprawdę bardzo blisko tego, by zakończyć pierwszy sezon Arkadiuszem Milikiem. Wiem, co mówię. No i Arkadiusz Milik nadal 69 overall. Teraz gramy spotkanie z Werderem, gdzie gra bardzo szybki Elia. To jest naprawdę bardzo dobry zawodnik. Trzeba mu to przyznać, w fucie lubię nim grać. No i tutaj Kleber strzela bramkę, ale później Vogt wyrównuje na 1-1. 50 minut za nami, nadal ten rezultat się utrzymuje i oby Augsburg wygrał. No i tak jest, Ekin strzela drugą bramkę. Mamy 2-2 niestety, bo później jeszcze jeden z zawodników Kleber, tak, Kleber i później Eki i jakiś tam, nie wiem, no mniejsza z tym, ale no to spotkanie zakończyło się remisem. Gramy ciężki mecz, bo z Bayernem Monachium. Poprzednio wyszliśmy przeciwko Bayernowi Monachium, skończyło się naprawdę dobrym rezultatem, bo 0-0. No i gramy Deutscher Pokal, czyli to jest jakiś puchar tam w Niemczech.
No i Boateng otrzymuje w drugiej minucie żółtą kartkę, później Morawek, a także Mandzukic strzelają bramki. Bo tak naprawdę w tych samych minutach, bo w 12 minutach mamy 1-1 i to jest w sumie dobry rezultat dla Augsburga, ale oczywiście zły dla FC Bayernu, bo coś tutaj Pep Guardiola musi poprawić. No i później Bobadilla strzela drugą bramkę, tak więc wygrywamy to spotkanie na całe szczęście z Bayernem Monachium, naprawdę z ciężkim rywalem. Mecze towarzyskie teraz reprezentacja Polski rozegra spotkanie z Chile. Niestety Arkadiusz Milik nie wystąpi w tym spotkaniu, aczkolwiek wydaje mi się, że powinien wystąpić. No ale Sobiech tutaj go uprzedził. Niestety Sobiech jakoś nie jest bramkostrzelny, chyba wszyscy już o nim niestety zapomnieli. Ja go, szczerze mówiąc, to go zbytnio nie lubiłem. No i tutaj Polska strzela pierwszą bramkę przeciwko Chile, a więc wydaje się, że Krychowiak tutaj dobrze trafił w siatkę Toselli. No wiadomo, że pewnie reprezentacja Polski by przegrała srogo z Chile teraz po tym mundialu, to oczywiście nie ma o czym w ogóle mówić. No ale jest 1-1, Pizarro albo Pizarro strzela bramkę, no i wyrównujemy to spotkanie na 1-1. Tak jest, ten mecz tak się skończył. Tutaj musiałem jeszcze zmienić korki Arkadiuszowi Milikowi na jakieś nowsze, bo tam patrzyłem, że zupełnie innych gra korkach niż w Mercurialach. No i tutaj na takie zielone zmieniłem mu te, chyba to są Venomy, tak mi się coś zdaje. No i gramy spotkanie na Amsterdam Arena z Nederlandią, z Oraniami, z Holandią, oczywiście Drenthe. Drenthe już dawno chyba został zapomniany przecież w składzie Holandii. Drenthe to jest chyba ten zawodnik, co grał kiedyś w Realu Madryt, tak mi się coś zdaje. W ogóle taka odmieniona kadra naszej tutaj reprezentacji polskiej, bo naprawdę bardzo dużo nowych zawodników, o których nigdy nie słyszałem. No i tutaj rozpoczynamy ten mecz. Arkadiusz Milik, dobre tutaj wyjście na czystą, można powiedzieć, pozycję, dostał piłkę, no i zobaczcie tutaj bardzo dobre podanie do jednego z jego kolegów, ale niestety on tego nie wykorzystuje. No i to spotkanie nadal jest 0-0, później Milik tam chciał zagrozić akcji bramce przeciwnika, Worma, jednak niestety się nie udaje. No i zobaczcie tutaj Arkadiusz Milik dobrze się przepchnął, widać, że już właśnie u niego pracują te mięśnie, widać, że wypracował sobie to, co powinien już w pewien sposób wypracować. No i tutaj wślizgiem jeden z obrońców się potknął, no i Arkadiusz Milik naprawdę to jest udany odcinek dzisiaj, bo Arkadiusz Milik strzela drugą bramkę w tym odcinku, a więc jest się z czego cieszyć. Widać, że jest w doskonałej formie, widać, że pracuje nad tym, nad czym powinien pracować, no i na szczęście to mu dobrze wychodzi. Pierwszy gol oczywiście w meczach towarzyskich, no i to spotkanie kończy się 0-1. Tak więc dzięki, trzymajcie się ludziska, do następnego i cześć!